Cześć, tu Hina. Dzisiaj akurat jest ze mną moja koleżanka. Muszę do niej napisać. Przywitaj się. Będzie wiedziała. Hejka widzowie. No i więc dzisiaj akurat nagrywamy obby bez skakania. Więc napiszę i M, I D. Idziemy. Bez skakania dzisiaj. Ojej, ojej, ojej. Ciężko mi jest tak. Jakby co, to pozdrawiam e, wszystkich tutaj. Trochę mi jest ciężko, bo ja to nagrywam z jedną ręką i po prostu ciężko mi jest. Tak jak widać. Idę na ten, na taką spowalniającą. I to jest najgorsze, że niektóre tam są takie, że e, nie można skakać. I to jest najgorsze, obby. Troszeczkę najgorsze. No i ja tutaj mam głos i chyba sobie go ściszę, żeby nie było słychać. Ściszam sobie. Zero. I teraz. Ja tutaj to znam. Hop i hop. Czekamy. Leci. Jakby co, to później nie będę mogła nagrywać, bo akurat y, idę na, na park linowy w Turawie i będę y, w Turawie park. Turawa i akurat będzie fajnie, będę na parku. Jeżeli chcecie mnie spotkać, to zapraszam. No nie, spadłam. I teraz muszę czekać. Idę tak. No nie mogę sobie obracać kamery jeszcze dodatkowo. Czyli tak muszę iść, a mi jest tak ciężko trochę. Pozdrawiam tego chłopa. Dalej idziemy.
Teraz ja prowadzę. Tam niektórzy będą, będą prowadzić. Na przykład teraz moja koleżanka prowadzi. Jeżeli chcecie ją spotkać, to na Robloxie możecie ją spotkać. No i więc i mnie na Robloxie, tylko że y, zaraz nie będę mogła akurat, bo pojadę w, na ten Turawa Park, tam na park linowy, więc będzie fajnie. Pokazuję im, y, które to było. Dobra, idę tu. Aha. Ała. Niestety straciłam H P. Tak jak widać. Trzy. Aha. Bez sens. Mały bezsens. Tracę H P. Przez to, więc... No nie umiem tego przejść. Będzie musiała trochę poczekać na mnie. Idę dalej. Idziemy. Zachęciłam moją koleżankę, żeby nagra nagrała ze mną ten filmik. A to wiele nam nie znaczy. I chyba <laughs> wam mówiłam, że będę chyba nagrywała na tym, na YouTube i tak dalej, ale nie mówiłam, że będę y, nagrywała też Robloxa, a to była niespodzianka. Więc no nie no, na ostatnim, a ja jestem w tu najgorsza. Najgorsza w tu jestem, tak to można powiedzieć. I powiem tak, że tutaj dawajcie łapkę do góry. No, daj, dawajcie łapki do góry, mnie to zachęci i nie będę się wywracała cały czas. I subskrypcje. Dobra, ja już tu spadam. A. No i teraz tu. A tu labirynt. I prawie go znam na pamięć. Bo muszę chwilę tu z... Chwila. Dobra, ja sobie tak oszukuję. Tutaj można tak oszukiwać.
Ja oszukuję. No i niech będzie wiedziała, że oszukuję. I teraz tu, tu i tu. Teraz sobie przybliżam. I idę. Tam jest nubek. O Boże, teraz to. Nie wiem, czy trafiam, ja nie widzę nic. O nie! Lewituję! Patrzcie na to. Ja lewituję. Lewitowałam. Jak? Jak to możliwe? Przecież się nie da lewitować tu. Co? Co to było? Nawet niezłe, ale dobra. No nie, zaraz stracę H P. No i super. Mówiłam, że stracę, więc straciłam. A to jest najdłuższe obby świata. No nie tak najdłuższe, najdłuższe, ale coś tam jest takiego długiego. Gdzie koleżanka? Zniknęło. Halo. Szybko! Nie zdążyłam. Szybko, jest. Halo. Gdzie ona? Nie mów, że tam niestety została. Że się zabiła. Poczekam teraz na nią, bo nie wiem nawet, gdzie ona jest. Napiszę do niej. Gdzie jesteś? Tu. Z A U W A Ż I. Zauważyłam. M O G N C P O I I innych pozdrawiam i ją pozdrawiam też.
Okej. I pozdrawiam też jeszcze moją koleżankę, która właśnie gra w Brookhaven. To jest od niej siostra. Nazywa się ciast Ciasteczko. Ciasteczko chyba jeden siedem osiem pięć, jakoś tak. Nie pamiętaj mm, tej całej nazwy, ale yy, jakoś pamię- będę pamiętała następnym razem. I to jest mój ulubiony skin, a to jest jej ulubiony skin. Więc fajnie, że się gra tutaj. I Boże, mam koleżankę, koleżanki i mogę grać, ale akurat teraz z, jestem z jedną koleżanką dzisiaj, ale następnym razem będę z oba koleżankami. Albo nie będzie mogła i po prostu tak wyjdzie. Idzie? No idzie. E, muszę czasami na nią czekać. Tak widać. O Boże. No nie, spadłam. I teraz ona musi na mnie czekać. Bo ja mam utrudnione, bo ja jestem... O, na kompie. I mi jest trochę ciężej. O, widzieliście? Ja na krawędzi się utrzymuję. Jakoś. Chyba ktoś się tam zabił niestety. No i... Aha, taka dziewczyna. I od razu, o Boże, ją pozdrawiam. Ja nie przeklinam, jakby co. Ja w ogóle nie przeklinam, ja jestem miła. Zawsze jestem miła. Tylko czasami mnie denerwują. Ktoś mnie czasami denerwuje. Tak jak przed chwilą w Brookhaven mnie ktoś denerwował, taki chłop. No ale przechodzę. Ojoj. Ojej. No nareszcie. No nie! Bym się chciała teraz do mojej koleżanki tepnąć.
Ciężko mi jest. Eee, to poczekajcie, jak przejdę to do góry. No i jestem, napisałam do mojej koleżanki. No i niestety musiałam ją przeprosić, bo tak e, długo tak przechodziłam. No i więc tak po prostu jest. O nie, o nie, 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 nie. Boże, co ten noob tak jadł? Co on jadł? Nie. Aha. Super. Ojej. To jak ja spadałam. No na serio teraz akurat musiało się uruchomić. Odsunę może, bo, bo coś się drukuje, a co ja tak mam oddalone. Teraz wolę tak mieć kamerę. Ło. Wiem. Teraz tu, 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 tu i tu. No, w tamtym momencie dużo spadałam, więc musiałam na chwilę wyłączyć nagrywanie, ale już właśnie jestem. Zawsze to mnie denerwuje. Zawsze. Uj, uj, uj. Halo, co jest? No co jest? O. No nie! A ja mam takie utrudnienie. O, w ostatniej chwili. Ui, popit. Tego nie było. Ui. Gdzie jesteśmy? Okej. Okay. Ja idę tu. Mówię, że coś się tutaj pozmieniało. Wcześniej tego nie było. O nie, ja nie umiem tego. O, jest. Jest, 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 jest. Ja wolę to powoli iść. Ale za to mi się udaje. Ło! Halo.
Ja idę tędy. A może na nią. A koleżanka tędy. Ona też miała y, kanał na YouTube, tylko że coś tam y, nie chce jej się nagrywać. No i tak, y, wiadomo. Czekam na nią. Idziemy. Mówię na serio, coś się tutaj zmieniło. Sorry, że tak się e, powtarzam, ale lubię się powtarzać. Tutaj na serio się zmieniło. Swędziało mnie i musiałam się podrapać. Ui, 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 ui. O, w ostatniej chwili. Ała. No co to ma być? Halo. Tego nie było. Niech moja koleżanka teraz poprowadzi. Um, może teraz różowy? Różowy. O Boże, tam nie ma schodka. Tam nie ma schodka. A moja koleżanka. My jesteśmy przebrane, my jesteśmy trosz... My nie mamy Robuxów i tak można to powiedzieć. Przeszłyśmy. I, E, I. Jej. To jeżeli wam się podobało, zostawcie łapeczki do góry, subskrypcję. Napiszę jej. Więc no co jest? Za... Co?
Okej. Halo, co jest? No co za wredni? Halo. Aha. Za siedemnaście, czternaście sekund. Co, co to ma być? dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. I, i. I jeszcze. O. Ui. Jak to? Pożegnasz się? Gdzie ona jest? Co to? Papatki. Pa!